Hejka kochani, ja jestem Karo, oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym przepięknym odcineczku na moim kanale będzie odcinek tururum. Odpowiadam na wasze pytania, kolejny odcinek. Zapraszam do oglądania, zostawcie dużo łapeczek w górę. I zaczynamy. Pierwsze pytanko. Jaki masz kolor oczu? Niebieski. Mam kolor oczu. Jaki jest twój ulubiony kolor? Pudrowy róż. Kiedy masz urodziny? Urodziny mam 7 sierpnia. Kiedy live? No słuchajcie, nie wiem, kiedy będzie live, naprawdę, bo muszę, wiecie co, muszę naprawdę ogarnąć, jak zrobić live'a. Chciałam kiedyś zrobić live'a na Blockstar Planet, ale mi coś nie pykło, więc naprawdę muszę ogarnąć najpierw, jak to w ogóle działa. O, Lilkę widzicie tam. <laughs> O, Lila. Co robisz podczas kwarantanny? No, jak ja mówiłam już na którymś odcinku, też odpowiadam na wasze pytania, to po prostu rysuję i w ogóle bawię się z Lilką, z Lilunią, tak, z moją kocicórką. Po prostu jakby też, no ja też się boję, słuchajcie, tego wiecie, czego? Lila! Tak, bardzo też jest, słuchajcie, strach. Bardzo po prostu. Jak codziennie słyszę, że jakiś kolejny przypadek, Lila, to po prostu naprawdę współczuję tym ludziom. Naprawdę, ci lekarze to naprawdę, no, jak oni to wszystko ogarniają, no ja jestem w szoku. No słuchajcie, rysuję, nagrywam na YouTubie, tak, koloruję, po prostu, no, dużo rzeczy robię podczas, ale w sumie, szczerze, bądźmy szczerzy, ja też tęsknię, słuchajcie, za szkołą, naprawdę, bardzo tęsknię. Chciałabym, żeby wszystko było tak jak dawniej. Kiedy założyłaś kanał na Yt, czyli na YouTubie? Założyłam kanał 1 sierpnia 2018. Masz rodzeństwo? Tak, mam szóstkę rodzeństwa, ze mną siódemka. Czy masz jakieś inne konto na Blockstar Planet? Nie, nie mam żadnego, to jest moje właśnie jedyne konto, na którym dla was nagrywam, to jest moje jedyne konto. Miałam kiedyś takie Karo Yt 3, nie wiem, czy pamiętacie, ale nie wiem jakim, no pewnie usunęli mi, no usunęli, bo nie mogę się zalogować i pokazuje mi, że takiego użytkownika nie istnieje takie konto, więc pewnie mi usunęli, dlatego że długo nawet w nim nie wbijałam. Czym się interesujesz? No, nagrywaniem na YouTube bardzo interesuję się. No i rysowaniem, kolorowaniem, ale bardziej nagrywaniem dla was na YouTubie. Ile masz lat? 11, ale w tym roku będę miała 12 lat. Masz BFF? No tak, mam BFF. No, moją BFF jest Martyna, którą serdecznie pozdrawiam. Tak. No i jesteśmy takimi, wiecie, najlepszymi przyjaciółkami, no ale też to można nazwać BFF.
Masz siostrę? Mam siostrę. Mam nawet ten. Mam jeszcze siostrę Asię, siostrę Natalię, siostrę Ankę i siostrę Julkę, czyli mam cztery siostry. Więc no. No i no. No, mam cztery siostry. Co najbardziej, jaki, nie, co najbardziej lubisz jeść? Lubię jeść bardzo bułkę z almette i z pomidorkiem. Też sobie czasami jem, no, zawsze sobie jem. Na kolacyjkę, na śniadanie, no po prostu przepychota. Jaki smak loda lubisz najbardziej? Bardzo lubię smak loda właśnie truskawkowy albo smerfowy, no bardzo pyszny, naprawdę bardzo, bardzo pyszny. Więc to tyle w dzisiejszym odcineczku. Zostawcie dużo łapeczek w górę oraz subskrypcję. Pamiętajcie, subskrypcja musi być na moim kanale. Tak, więc pa. Tak. I dzisiaj jeszcze nagram drugi odcinek, albo trzeci nawet. Więc zostawcie dużo łapeczek w górę. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj. Tak. Zawsze pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. Zostawcie dużo łapeczek w górę, bo wiem, że jeśli zostawisz łapki w górę, to jesteś moim prawdziwym widzem. Pa, bum. Bum.